No witam tu jak zwykle wasz ulubiony agent 07 Ajar. Dzisiaj poruszymy temat kreatorów systemu. No bo tak się zastanawiałem, skąd oni się wzięli, ci kreatorzy, ci ludzie, którzy cały ten system globalny stworzyli, że to wygląda tak, a nie inaczej. I tak doszedłem do wniosku, że tak jakbyśmy się cofnęli x lat wstecz, kiedy jeszcze nie było żadnego takiego systemu globalnego, lokalnego, była powiedzmy sama przyroda, ludzie, to doszedłem do wniosku, że nastał taki dzień, że pojawiła się myśl u niektórych osób, którzy tam kiedyś, ileś tam lat temu żyli na świecie, że fajnie by było, jakby oni ten świat ułożyli po swojemu, że ten świat im nie odpowiada takim, jakim jest i że fajnie by było, jakby to oni rządzili na tym świecie, a reszta ludzi im tak jakby służyła. Więc ja ich nazywam kreatorami systemu, ale to są buntownicy. Można ich też nazwać buntownicy. Pierwsi buntownicy, którzy doszli do wniosku, że oni ten świat zorganizują po swojemu. Że to, jak on teraz wyglądał wtedy, to im nie odpowiada. Że oni by chcieli, żeby to oni rządzili tym światem i że oni tu ustalą swoje zasady, wprowadzą, a reszta ludzi będzie musiała się podporządkować. Oczywiście oni wiedzieli, że tego nie wprowadzą z dnia na dzień, że to będzie trwało wieki, ale że uda im się. No i stworzyli taki świat, jaki jest. Ale to też nie może być taka wymówka, że no my nic nie mogliśmy zrobić, bo to oni, ci kreatorzy, ci buntownicy, że to oni zrobili ten świat, i że to nie nasza wina jest. A prawda jest taka, że Ci kreatorzy, ci buntownicy musieli mieć jakąś tam ilość ludzi, która ich poparła za, dajmy na to, korzyści materialne, za jakieś inne przywileje. Także to my wszyscy jako społeczeństwo, jako ludzkość, my stworzyliśmy kreatorów, buntowników. To nasza suma naszej chciwości, tego, co jest złego w nas wszystkich, stworzyła tych ludzi, którzy teraz tutaj rządzą na tym świecie materialnym. Także pora po prostu wziąć odpowiedzialność za to, co się dzieje, także na siebie, na każdego z nas. Każdy z nas za to odpowiada w mniejszym lub większym stopniu. Także ja nie mam tak jak, nie mam do nich tak jakby negatywnych emocji do tych ludzi, bo oni myślą, że robią dobrze z ich punktu widzenia, że to, co się dzieje, to nie jest nic złego. Także my po prostu jako ludzkość musimy przejść na wyższy poziom świadomości i przechodząc na wyższy poziom świadomości, będziemy wtedy odbierać tą władzę kreatorom. Jeżeli coraz mniej ludzi będzie goniło za kasą, za materializmem, tylko skupi się na, nie wiem, na rozwoju wewnętrznym, na spędzaniu czasu z przyrodą, z rodziną, że materializm zejdzie na dalszy, dalszy plan, to władza tych ludzi będzie spadać, będzie się zmniejszać. Także z nimi nie trzeba walczyć, tylko po prostu trzeba pracować, każdy z nas musi pracować nad sobą, dawać swoim zachowaniem przykład, jak można żyć bez ciągłego gonienia za, dajmy na to, kasą. I w ten sposób będziemy mogli ten świat pomału zmieniać na lepszy. Także ja po prostu staram się zrozumieć tych ludzi, tych pierwszych buntowników, którzy no, zaczęli tworzyć ten system. Ja, można powiedzieć, jestem troszkę podobny do nich, bo ja z kolei jestem buntownikiem wobec tego systemu, który oni stworzyli, ci kreatorzy. Więc ja chciałbym powrotu do tego, jak ten świat mógłby wyglądać, jak wyglądał kiedyś. I to, co teraz widzę, to z kolei mi nie odpowiada. Więc ja jestem, można powiedzieć, Buntownikiem wobec tego świata, który kreatorzy stworzyli. Także w drugą stronę. No nie odpowiada mi to, co widzę i w jakim kierunku to idzie. Bo tak jak wam tutaj mówiłem we wcześniejszych filmach, no jest to taki no, dom wariatów. Jeden wielki dom wariatów. I no głupota tutaj na każdym kroku jest. Ludzie wierzą w co im tam w telewizji powiedzą, to w to wierzą. W system wierzą, to jest najgorsze. Wierzą w to, że system ich ochroni. Ten system, który stworzyli kreatorzy, że to jest nasz obrońca, który nami się opiekuje, zapewnia nam służbę zdrowia, system emerytalny. To taki, że to jest nasz opiekun. Także to tak króciutko na temat kreatorów. Walka z nimi nie ma sensu, bo to są królowie tego materialnego świata. Także materializmem z nimi nie wygramy. Jedynie poprzez niematerialny rozwój wewnętrzny możemy ten świat zacząć zmieniać. No i tak jak mówię, kierunek naszą obroną to powinna być przyroda, kontakt z przyrodą. No i ograniczanie, zmniejszanie właśnie tej pogoni za materialnym światem, za materializmem, a skupianie się na rozwoju wewnętrznym, duchowym. Dobra, to dzisiaj już limit nagrywania już chyba wykorzystałem, także na dzisiaj to tyle. Także trzymajcie się, no i do następnego.